Witam moich miłych. Jak wiecie, cofnąłem się do świata Wresful Retreat, a to dlatego, że pominąłem tutaj jedną zagadkę, której nie zauważyłem, gdyż tutaj robiłem. Eee, tutaj pominąłem jedną zagadkę, czyli tutaj to pominąłem. Mm, po prostu nie zauważyłem tej tutaj, że to tutaj jest. No i tutaj się cofnąłem, aby to po prostu zrobić tu na streamie, tę zagadkę. Eee, myślę, że zagadka chyba nie będzie trudna. Ja się tu cofnąłem i teraz co ją tutaj zrobię. Mm. Bo ja tutaj grałem, ale jak wiecie, ja tutaj przeoczyłem tę zagadkę, a więc sobie tutaj ją teraz będę chciał ją zrobić. Więc e, zagadka będzie dotyczyć tylko na stream tej zagadki, e, którą tutaj przeoczyłem. Jest to zagadka z posągami, którą tutaj przeoczyłem ostatnio jak byłem. No i chodzi tylko o rozwiązanie tej zagadki. Wybaczcie mi, że wtedy jak grałem tutaj, no to tej zagadki nie zauważyłem, dlatego teraz ją sobie rozwiążemy. Dobra. Hmm. Nie będą więc trudna ta zagadka. Więc e, ja sobie tak zagadkę pominąłem i wróciłem tutaj, aby szybko ją rozwiązać. Teraz wszystko jasne, o co chodziło z tymi stronami. Tu jest jeszcze strona mm, w tym. Dlatego e, no chyba zagadka zostanie rozwiązana. Jest. No bo chodziło o to, że było trofeo za to, żeby znaleźć wszystkie strony. Mm, ja nie, i nie wiedziałem, o co chodzi. Bo to w pełni zostało odblokowane. Myślałem, że zostało zbugowane, ale nie. Okazało się, że ja pominąłem tę zagadkę i musiałem cofnąć się tutaj, aby ją zrobić. Więc ja się pominąłem tę zagadkę. Myśląc, co trofeo, które trzeba te strony wszystkie znaleźć. Myślałem, że trochę zbugowane, ale cofnąłem się tutaj, sprawdziłem i zobaczyłem, że tutaj jedną stronę przegapiłem, tę zagadkę. No i teraz trofeum mi weszło. <clears throat> No i yy, zobaczyłem, że, to, że przeoczyłem tę zagadkę. No to po prostu cofnąłem się tutaj, żeby ją e, zrobić. Eee, przede wszystkim mamy trochę kasy jeszcze. Mm, więc sobie jeszcze zobaczymy tutaj te stroje, które się odblokowały. Zobaczymy, co nam się odblokowało. Aha. Jeszcze <clears throat> nie wiem, w co się ubierzemy, ale jak widzicie, tutaj możemy założyć sobie stroik. O, taka czapaja. Ten, ten nowy zobaczymy. Mhm. Zobaczymy takie, o, weźmiemy na przykład. I takie coś. Ładny stroik, nie? Możemy już to kupić. No, kupimy następnym razem, gdy będziemy mieli trochę pieniędzy. Więc, aha, jeszcze muszę zaakceptować, bo... Dobra. Zobaczymy.
<laughs> Yes!
E, więc to było wszystko. W następnym Foxy Kong, gdzie rozpoczniemy, w następnym streamie rozpoczniemy w takim oto stroju, w takim kostiumie rozpoczniemy. E, właśnie w świecie Foxy Kong. E, gdzie się teraz to rozpoczniemy? Czyli tutaj. I jeżeli będziemy się chodzić, bo e, jeśli się trofeo jest za kupienie wszystkich kostiumów, no to będziemy trochę mieć musieli więcej pieniędzy, więcej tych monet zebrać. Mm, Dobra. Ja się z wami żegnam i w tym kostiumie ruszymy tutaj, nie? Cześć. Tylko to chciałem wam pokazać i tyle. Na razie.